Historia naszego bohatera pokaże Państwu, że z każdej drogi można zawrócić i podążać w lepszym kierunku.
Te ciągi już były na tyle intensywne, że one mnie kompletnie wyłączały z normalnego funkcjonowania. Ja nie potrafiłem jakby podstawowych rzeczy y, zrobić, tak, no a też to, no mój organizm sobie już też z tym nie radził, tak, także no ja miałem świadomość, że ja mogę po prostu któregoś razu już nie przeżyć. Ten pomysł też się nie wziął z niczego, tylko stąd, że kiedyś ja sam byłem na tego typu terapii i ta droga moja trzeźwienia się od tego zaczęła. Ja miałem problem z alkoholem, no tak liczę, że około czternastu piętnastu lat to było takie picie destrukcyjne. Uzależniłem się no w wieku gdzieś dwudziestu dziewięciu trzydziestu lat. Wcześniej był ten alkohol w moim życiu, ale bardzo rzadko, a później tak się podziało, że no rozkręcałem firmę produkcyjną, budowałem dom, jakieś tam problemy pierwsze w małżeństwie się pojawiły i wtedy jak się pojawił alkohol, to w ciągu kilku miesięcy z tego sporadycznego picia się stworzyło takie picie no właściwie codzienne. Ten alkohol mi dawał takiego trochę luzu, mogłem szybko zasnąć, nie czułem zmęczenia. Oczywiście się codziennie nie upijałem. Prowadziłem tą firmę, zawoziłem dzieci do szkoły, odbierałem. Z mojego punktu widzenia wszystko wyglądało normalnie. Ja teraz wiem, że nie wyglądało normalnie. Moje małżeństwo pierwsze tego nie przetrwało. Natomiast relacje moje z córkami, bo mam dwie córki, no już w tej chwili są dorosłe i mają swoje rodziny, wtedy no to bardzo były takie płytkie. Rodzice moi jakby uznali swoją bezsilność, nie wiedzieli co, jak mogą mi pomóc, jak mają mi pomóc. Pierwsze poważne leczenie moje to się zaczęło no gdzieś po dziesięciu latach picia. Znaczy to jeszcze trudno nazwać leczeniem, bo to był taki moment, w którym ja y, zobaczyłem, że problem jest, no i że coś powinienem z tym zrobić. Pojawił się taki pomysł, że no zaszyję sobie esperal. Ale to nie był taki pomysł, że ja nie będę pił. To jeszcze nie była taka świadomość, która we mnie, że ja jestem bezsilny wobec alkoholu. To się oczywiście nie udało, bo wróciłem do picia. No i to picie moje stawało się coraz bardziej destrukcyjne. W stanie takiego skrajnego wyczerpania poszedłem do terapeuty uzależnień, no on po rozmowie ze mną stwierdził, że mówi, no nie dasz sobie rady tak, Musisz gdzieś iść, dać się zamknąć, tak, żeby popatrzeć z boku na to, co się dzieje w twoim życiu. No i w ten sposób trafiłem na taką pierwszą terapię stacjonarną. Dobrze, dzisiaj sobie porozmawiamy o objawach głodu alkoholowego, co często jest upraszczane do stwierdzeń pić mi się chce albo pić mi się nie chce. Natomiast głód alkoholowy zaczyna się zupełnie od czego innego. Tak, on się zaczyna od jakiegoś napięcia, poddenerwowania, rozdrażnienia, takiego nieadekwatnego do sytuacji. Jeszcze innym objawem jest ucieczka w samotność. No a od ucieczki w samotność już jest kroczek tylko do tego, żeby popaść w jakieś czarnowictwo, tak, negatywne myślenie. Zaczynają się też myśli e, o alkoholu, tak, że fajnie by było. Ja korzystam ze swoich doświadczeń. Muszę powiedzieć, że pomaga mi. Moje doświadczenie mi pomaga. Ja, ja należę akurat do terapeutów, którzy dzielą się swoimi doświadczeniami. Uważam, że no, dzięki temu ja też jestem wiarygodny, tak? I jestem prawdziwy, że to nie jest jakaś teoria z książki. Wiedza jest super i pomaga, ale ona nie leczy. Trzeba ją przełożyć na siebie i przełożyć ją na działanie. Samemu to jest bardzo ciężko zrobić, bo nie ma takiego człowieka, który by sam na siebie obiektywnie spojrzał. Terapeuta, tak, czy osoba jakakolwiek, która patrzy z boku, no może spojrzeć inaczej, coś podpowiedzieć, coś zauważyć, czego ja sam nie widzę na przykład. Nie jestem z moimi klientami związany ani rodzinnie, ani zawodowo, ani w jakikolwiek inny sposób. Nie rodzą się te emocje, tak, bo czasem ktoś bliski by chciał bardzo pomóc, ale nie, nie jest w stanie, bo chociażby miał najlepszą wiedzę, to uruchamia się od razu ten emocjonalny aspekt, prawda? No i to uniemożliwia przyjęcie tej pomocy. Mogę powiedzieć o sobie, że jestem trudnym przypadkiem alkoholika. Tak to nie było u mnie tak, że ja poszedłem na terapię, wytrzeźwiałem i wszystko było już fantastycznie. Po drodze i, i straciłem prawo jazdy i gdzieś tam zaliczyłem izbę wytrzeźwień jedną, drugą i detoks szpitalny. Tak, także no mnie jest też ciężko w związku z tym oszukać, prawda, że ja wiem, kiedy ktoś no, mówi, co czuje, a kiedy ktoś mówi to, co ja chcę usłyszeć. Jak już byłem trzeźwy, to miałem takie pragnienie, żeby jeszcze coś więcej dowiedzieć o uzależnieniu, o tej chorobie. I wtedy zapisałem się na taki pierwszy kurs. Też obroniłem certyfikat terapeuty uzależnień. No i tak pomalutku jakby się przekonywałem, że to jest ta moja droga, a jednocześnie No też muszę powiedzieć, że, że to nie jest taka praca, w której się odnosi spektakularne sukcesy, prawda? No bo jednak statystyki są nieubłagane, no więcej ludzi wraca do picia niż trzeźwieje. Dużo się w moim życiu zmieniło. Przeniosłem się w inne miejsce, założyłem nową rodzinę, prawda? Więc jakby zacząłem w wieku czterdziestu pięciu lat życie swoje budować od zera. Staram się patrzeć na to przez pryzmat tej wdzięczności, tak? Czyli że udało mi się jednak to zatrzymać i przeżyć, tak? Bo ja już no, co najmniej trzy razy byłem na granicy życia i śmierci w sposób dosłowny. Pewnie, że czasem sobie zadaję takie pytanie, no gdyby to wcześniej do mnie dotarło, to może bym tam parę lat z tego picia wyszarpał, prawda, i byłoby więcej. Ale też yy, za chwilę sobie mówię, no ale czy rzeczywiście tak by było, prawda? Czy gdybym nie doświadczył tego, co doświadczyłem, to czy rzeczywiście ja bym mógł yy, no, żyć w tej chwili tak, jak żyję? No, prawdopodobnie nie przyszłoby mi do głowy w ogóle, żeby się w tym kierunku rozwijać, kształcić i pomagać innym osobom.